Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Querton, a to 13 odcinek z serii Zagrajmy w Lego Marvel Super Heroes. No i moi drodzy, ruszamy, najwyższa pora lecieć na kolejną misję w tej grze. Powoli zbliżamy się do końca fabułki, już pozostały tylko 3 poziomy, czyli no, co dość logiczne, również i 3 odcinki. Dzisiaj na szczęście nie będziemy tak długo docierać do misji głównej, jak to zawsze bywa, nie? Ponieważ mamy w miarę blisko, znaczy blisko, daleko, ale mamy Ironmana, więc szybko to pójdzie, nie? O, to w sumie tak przy okazji, tylko kurczę, nie wiem, bo ja może wytepać daleko. Dobra, bo chciałem wam pokazać, jak Spider-Man podróżuje po otwartym świecie, ponieważ tego mieliście prawo jeszcze nie widzieć. No a porusza się on dość nierealistycznie, nawet jak na uniwersum Marvela. Dobra.
Okay, we're here. Hey, remembered where you parked that jet yet?
I'm pretty sure I hid it in the lake. It was either the Stark Jet or the Stark Bulldozer.
Okej.
I'm not even gonna ask what the dozer's for.
Well, it's for all my dozering, of course. What else?
A więc jak Spider-Man porusza się po otwartym świecie? Otóż chwyta się pajęczyną nieba. A co myśleliście? Że będzie się budynku chwytał? O nie, nie. O nie, nie. Ale muszę przyznać, że dużo gorzej zapamiętałem ten model huśtania się. On był okropny, ale to chyba... Bo ostatnia część Lego ze Spider-Manem to było Lego Marvel Super Heroes 2, w której grałem. I tam naprawdę okropny był ten model bujania się na sieci. Na szczęście tutaj jest lepszy. Takie mam przynajmniej
My spider sense again. What is it?
wrażenie. Wow! Ja się zrespił kolega. Dzień dobry. Zaskoczyłeś mnie. No w sumie to Stark Industries, więc czego innego by się spodziewać. Dobra. Iron Man leci, bo w tym uniwersum Spider-Man, jak widać, nie jest naukowcem. Dobra. Dobra, no prosta minigiereczka oczywiście. Ukończona. No i gdzieś tu nam się powinna teraz rakietka zespić, nie? Tak z tego co kojarzę. I z fabułki, i z pamięci. Wow. Wow. No nieźle. <laughs> No nieźle. Muszę przyznać tutaj, jest moc. <laughs> A nuta to jak z pierwszego Ironmana. Aha, samolot w ogóle. Nie no, bo myślałem, że będzie rakieta. Ale to i tak w sumie...
Yep, now I remember.
To i tak w sumie 1-0 dla Ironmana, no bo w Lego Batmanie 3, no to jako Batman żeśmy pół odcinka rakietę budowali. I to jeszcze była ukryta w jaskini, a tutaj proszę bardzo, elegancko, w środku, kurde, miasta, gdzie mieszka 5 milionów ludzi, albo więcej. <laughs> Automatyczne budowanie. <laughs> No nieźle, nieźle, imponujesz, Tony.
That's Magneto's space station, Asteroid M. We don't know much about it, but it is sure to be swarming with bad guys and booby traps. Any SHIELD agent attempting to gain entry should proceed with extreme caution.
Hey, guys. Hope you don't mind. No hot water at the apartment.
No tak, warunki życia Spidermana są niezbyt przyjemne.
This location is indeed perfect.
You do know he's the god of mischief.
His involvement is vital to my rule of this earth. You can be in charge of metal recycling.
Huh? Hmm?
Intruders! I will deal with them.
Doctor Doom, our victory is nigh.
Ty, ale się nieźle zgadali, nie? Magneto, główny przeciwnik X-Menów, współpracuje z Doktorem Doomem, głównym przeciwnikiem Fantastycznej Czwórki, którzy współpracują z Lokim, czyli największym przeciwnikiem.
Really? How did Doom get preferred parking? Let's tow him.
Kurde. No dobra, prawie największym przeciwnikiem Avengersów. Nieźle.
Huh?
Dobry skład. My też mamy dobry skład.
Mm-hmm.
Nastolatek, multimiliarder i Bóg.
Gentlemen, give our guest here a warm reception to our humble abode.
Nobody is ever happy to see us.
No, skromnie tu.
Anyone have a really big lockpick?
Zaczynamy kolejną misję.
Left that in my Swiss Army suit.
Teraz już do końca gry tak naprawdę misje dość podobne będą. <laughs> Czyli ta i następna. Bo tak pomijając ostatnią, która jest naprawdę inna <laughs> od całej reszty. Dobra, co my tutaj musimy zrobić? Okej, Spider Sense.
My spider sense is tingling.
I pokaż, co się tu dzieje. Aha, teraz Iron Man, dobra. I pewnie tam na koniec będzie panel dla Thora, coś w tym stylu. No, przewidywalna już ta gra jest powoli. <laughs> Ej, nie było Deadpoola jeszcze w tym odcinku, no nieźle. To mi się tak powoli czas kończy, bo to zazwyczaj do 10 minuty się pojawia, nie? Deadpool, where are you? Tutaj widzę, ej, kto to tam na górze, ej? Yo. Koleżanko droga. Tak się nie bawimy. Jeszcze nie mogę nic zbudować? To, aha, bo tutaj mamy po drugiej stronie jeszcze, ła! Kurde, znowu mnie ściachali od góry. Nie ma takich, ej. Yo. Kurde, była pierwsza. Ojaju, dużo ich tutaj. Thor, help. Dobra, może być Spider-Man. Aha, <laughs> no z Ironem poradził. Dobra, spoko. Ale się muzyka zmieniła w sekundę. <laughs> Dobra. Ładujemy. I go. No, w końcu możemy budować. Pokażcie, co tym razem. Kurde. Jeju. No ej, o, dobra.
Whose less than stellar idea was this? Get ready!
Hang on, everybody!
Ale trzeba przyznać, że Traveller's Tales, twórcy tej gry, kurczę, naprawdę coś mają z tymi levelami w kosmosie. Bo występują one, kurde, i w Lego Batmanach, i w Lego Marvel Super Heroes, w obu częściach tak naprawdę.
Reckless mortals.
Your god powers aren't helping, Lightning Rod.
Ile przecież części Lego Star Wars wyszło?
You can bicker later. We gotta go after Magneto.
Z tego co kojarzę, nawet w grze Lego City jest etap w kosmosie. Bo kojarzę, że tam jest strój, bo akurat w Lego City to ja nie grałem, ale kojarzę, że tam był strój kosmiczny. Czy też choćby tam w Lego Worlds, który jest całe oparte w sumie na kosmosie, nie?
End of the line for you, Do see Yourself out?
Też nie grałem.
I'm rather busy.
Chociaż z Lego World to też mam taką przygodę, że miałem, nie wiem, też miałem zawsze takiego niefarta do
We need to keep up with Magneto or we'll lose him in this place.
Yes.
tych niektórych gier Lego, że one mi nie działały.
My hammer has an appointment with his head that must be kept.
Bo niestety miałem płytę uszkodzoną, jeżeli chodzi o Lego Worlds. Worlds. No cóż, zdarza się. Ej, no. Więc no widać, że tutaj twórcy naprawdę bardzo lubią kosmiczne tematy. Tak. Aż dziwne, że w Lego Indianie Jonesie nie było kosmosu, nie? <laughs> Dobra, albo w Lego Jurassic World. No Magneto, no zawalczyłbyś, a nie uciekasz. Dobra, to tak. Aha, najpierw mi się bardzo nie podoba stan rzeczy, że oni tutaj we mnie strzelają. Ale w sumie po co my sobie robimy takie przejścia na górę, skoro wszyscy latać potrafią? Ale nie wiem, zniszczymy sobie to, zobaczymy. Może coś ciekawego będzie. No. Czy to po prostu będą tylko monety? Chyba tylko monety. No. Ty, tak kurde, trochę nie warto było. Aha. Ty, nawet kapsuły tu nie ma. Ej, no. Ej, co to ma być? <laughs> Myślałem, że ja tu z jakiegoś konkretnego celu robię.
Spider sense is tingling.
Dobra, rozwalamy ściankę. Dawaj, Spidey. Tutaj, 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 pyk. Okej. Genialnie, elegancko. No to budujemy. I co tym razem? Aha, też dla Thora. Coś. A tutaj będę w stanie sobie wskoczyć tę kapsułkę? Zdobyć? Proszę? Nie. Aha. No to słabo. To słabo, dobra. Tak, na pewno są pioruny w kosmosie. <laughs> Na pewno. Full prawdziwe. A, magnes to jest, dobra. A, to też tak w ogóle odnośnie tych poziomów w kosmosie. O, cześć. <laughs> Tak odnośnie tych poziomów w kosmosie, to zauważyłem, że twórcy gier Lego naprawdę uwielbiają wręcz skoki z kosmosu na Ziemię.
Spider sense.
<laughs>
What is it?
Naprawdę, w każdej grze, w której jest kosmos, coś takiego występuje, no. Więc przepraszam za spoiler dla tych, co nie grali, ale tutaj no też to będzie.
Chociaż trzeba przyznać, że to akurat zawsze jest efektowne. Dobra, chwila, bo ja tutaj coś miałem, ja nie wiem. To kurde omijam, bo w sumie mogę latać i tak...
Spider sense again. What is it?
Ej, dobra, <laughs> trochę to nie ma sensu. Ej, serio, o co kaman? A przynajmniej teraz jest realistycznie i Spider-Man ten trzyma się... Ej, dobra, no nie będę się tego trzymał, no bez przesady. Już mogę tak wejść, dobra. No to co? Tutaj możemy sobie Ironmana wziąć i pyk. A to też jest fajne, że walczymy i z mutantami, i z robotami Dooma. Jeszcze nie było ziomków od Lokiego. Za bardzo. Ale to w następnym materiale. Chociaż nie, bo tam za bardzo Loki chyba nie miał żadnych swoich ziomków, nie? A nie, lodowe giganty były w Asgardzie. No nie ma ich tutaj. Jakby spoko, nie narzekam tak. Mniej denerwujących przeciwników. Ale jeżeli się przypatrzycie, to rzeczywiście w tej grze większość przeciwników to mutanty. Aha, tylko ja to muszę Iron Manem. Już wam mówię dlaczego. A nie, nie muszę. Jakby mam tu to odblokowane. Dobra, no to otwieramy. Ała. No więc dzień dobry.
This whole station bends to my will. Literally.
Ty, kapsuła mi tam gdzieś mignęła.
Do you really think you can defeat me here?
Chyba, że mi się przewidziało, ale chyba ją widziałem. Chyba jednak się przewidziałem. Chyba jednak nie ma żadnej kapsuły. Ale to zaraz obadamy. Bo nie jestem pewien. W ogóle to miejsce jest takie strasznie duże, jakby tutaj twórcy właśnie chcieli coś skitrać. Kurde. No, ale dobra, nic tu nie ma, okej. No to bierzemy Spidermana, oczywiście. I ciągniemy. A ty, kurde, nie wiem, koleżanko droga. Dawaj, Tony. <laughs> I se kręcimy tak Magneto, nie?
Ja nie wiem, teoretycznie, czysto teoretycznie, nie powinien mieć tutaj problemu z zabiciem nas. Już po pierwsze, Iron Man jest cały ze stali, więc jakby, no dobra, no to jest gra Lego, więc tak się nie stanie, no ale mógłby po prostu zgnieść w tej zbroi. Thor ma Mjolnir, więc tak naprawdę może sobie ten Mjolnir, kurde, unieść łapą. Nie, bo on też jest z metalu przecież, nie? I rozwalić i łeb, i Spider-Manowi, i Thorowi, no. No naciągane to wszystko. Chociaż z tym Mjolnirem to nie jestem pewien.
You come to my lovely Asteroid M, but I don't get a housewarming gift.
Bo to trzeba być godnym, nie?
I say thee nay!
Good luck magnetizing Thor's Godhammer. Oh, and I've demagnetized my armor just for this occasion.
O!
Yeah, I took a bath.
O! <laughs> Odpowiedzieli mi, dziękuję. <laughs>
None of my mutant kin here to betray their race. Oh, what a delightful change of pace. You leave me no choice. This will be your...
Jakby wiedzieli, że zapytam. <laughs> No spoko, spoko, spoko.
Funny, I was about to say the same thing.
No przynajmniej się chronią przed logiką, nie? Dobra, no to tak, co? Tutaj gdzieś monetka była tam z tyłu, więc lecimy po nią. Póki nic nie mogę zrobić. Wow.
He has decent aim. Watch out!
No i dobra, Deadpool się już chyba nie pojawi, skoro go nie ma teraz. Chociaż zobaczymy, czasami się pojawia pod koniec, nie? No. Zaraz coś z tych klocków pewnie będę umiał zbudować. Tak zgaduję. Ale ja w ogóle zawsze lubiłem ten atak, nie? Jak tak Spider-Man sobie spadałem powoli na dół. No. Dobra, lecimy. Co to będzie? O, mini rakieta. Nie, żelazko. Coś dla Tony'ego, dobra. Ojejku, ile ty masz żyć? Mój drogi przyjacielu. Gdzie on jest? Tutaj. A już mu połowę odebrałem. No to nie taki mocny wcale jest. Metalman. <laughs> No, ale hełm ładny se walnął. To trzeba przyznać. Ła! Co to było? Nie mam pojęcia. Ła! Ziom. Tak, na pewno te sieci coś dadzą. Dobra, po prostu walczmy. I tyle.
Ty, a zaczniesz we mnie strzelać może? Bo tak czekam, czekam. O, no właśnie. Ale no, czysto teoretycznie, według logiki tej gry, po walce z Magneto powinna być jeszcze jakaś jedna sekwencja, bo zawsze są 3, albo 4, albo więcej.
He wishes to do me harm.
W takich skrajnych przypadkach.
Amusing.
Oj, pewnie Magneto zostanie jedno życie, takie dla Spidermana. Żeby każdy zadał mu coś super atakami, dobra. Uuu, ładnie dostał, dobra.
This cannot be.
No, tak myślałem.
The mutants are not you heroes!
Teraz pewnie będzie coś dla właśnie Spidey'a. Spidey'ego. To czekamy zatem. O nie! <laughs> Piła łańcuchowa, no tak. Czekamy na metalową świnkę. Tak, rzecz obecna w każdej grze LEGO. Świnia. Bo tak nie kojarzę, żeby w tej serii się ukazała? W tej grze? No najlepiej tak być najwyżej jak się da. Ty! Tam wysoko też sięga. Chodź, nie uciekniesz. Patrzcie to! Heh. Ej. Ej, dobra, jeżeli sobie cofniecie o 10 czy tam 15 sekund film, to zobaczycie, że Thor miał przy pasie taki mały Mjolnirek. Nie wiem, dlaczego tak się stało, ale miał. Jestem tego pewien. Chyba że miałem jakieś zwidy dziwne, ale jakby serio. Znaczy, może to być rzeczywiście ta opcja, że miałem zwidy, bo widziałem dzisiaj kapsułę, której nie było, ale... No, to było podejrzane. Co jak co. Jeszcze budować nie mogę. Wal, wal, wal. Ale muszę przyznać, że to jest chyba najdłuższa walka w tej grze. Znaczy, walki w tej serii u mnie są zawsze dość długie. Ale to ze względu na to po prostu, że... No, co ja mogę powiedzieć, no. Nie umiem grać w gry Lego. Ale ta walka jest tak ogólnie dość długa. Nic dla Spidermana nie było. Ej, no, zawiodłem się.
No jakby tak naelektryzować ten metal, z którego stworzony jest Magneto. Kurde.
Well, Webhead, time to engage my science brain and find a way to...
No, jest dla Spidermana coś. Okej, a więc no tak ogólnie to gra mi się zbagowała. W jakim sensie? Ano w takim, że po prostu mi się wyłączyła i tyle, tak bez żadnego ostrzeżenia, po prostu pyk i do pulpitu, nie? Trochę mnie to wkurzyło, bo musiałem powtarzać połowę poziomu, bo tutaj nie miałem zapisu, bo nie wiedziałem, gdzie jest, zaraz wam pokażę. A tym bardziej mnie to zdenerwowało, dlatego że z wszystkich walk w tej grze ta jest akurat dość nudna <laughs> i tu się nic nie dzieje i jest giga długa. A więc trochę mnie to zdenerwowało, że akurat na tej walce, spośród wszystkich w tej grze, musiało mnie walić. No ale no cóż, w każdym razie zapis jest nieźle ukryty, bo jest tutaj, o tu, więc jeżeli chcecie sobie zapisać, to w tym miejscu z tyłu. Ja to teraz dopiero odkryłem, jak sobie walczyłem z bosikiem naszym, tak? No i co, tutaj już zaraz będziemy w tym momencie, w którym gra się skraszowała i będziemy mogli odebrać naszemu magnetycznemu koledze ostatnie życie. A więc czekamy już tak naprawdę tylko na odpowiedni moment. Tylko teraz tak, to będzie już, czy jeszcze czekać trzeba? Bo nie wiem w sumie. Tak mówię, no ta walka jest taka dość nudna, bo to się nic nie dzieje, po prostu. Walczymy z przeciwnikami dość denerwującymi, bo kurde strzelają w nas ze wszystkich stron. No i tak w sumie to tyle, no bo ten Magneto to nam tam dużo nie robi, tylko nam klocki zsyła. Więc no jak mówię, nic odkrywczego raczej. No i dobra, możemy już budować. I teraz oczywiście stresik wewnętrzny. A co jeżeli znów się gra zbaguje? Ale miejmy nadzieję, że nie. W każdym razie, muzyka epicka. Cieszmy się nią, póki ją słyszymy. Zaraz możemy przestać, jak się gra zbaguje. Dobra. No i Spidey, dawaj.
Well, Webhead, time to engage my science brain and find a way to stop him for good.
No i dobra. Zaszliśmy dalej niż wcześniej. A Deadpoola dalej nie ma. <laughs> Dobra. I Magneto pokonany.
Dr. Doom, I require your assistance.
Ignore him. We must focus on the task at hand.
No, tacy koledzy.
Oh dear.
Nie no, naprawdę, ale mnie to wkurzyło, nie? Bo ja mam teraz plus 10 minut materiału, a to była dosłownie końcóweczka misji, tak? No to było 5 sekund od ukończenia poziomu. <laughs> Bez przesady. <laughs> Kurde, dobra. Poziom ukończony, poziom fajny. Kolejny będzie jednym z najlepszych w grze. Przez końcową sekwencję.
Ale to wszystko zobaczycie. Mało monet zebrane, tym bardziej mało, że właśnie powtarzałem ten poziom, a robiłem to dość szybko. Bo okazało się, że ten poziom jest naprawdę kurde krótki, jakby sobie go tak przelecieć, po prostu omijając wszystko. A i tak na początku nie zbierałem jakoś wiele. No więc kontynuujemy, tak.
I know why you're here. How do we prevent your boss from making Earth his lunch?
My board.
What does Doom want with it?
Loki. Using the power cosmic.
We have almost no chance of saving Earth even with your help. Our best hope is to stop Doom before his plan moves forward. I've put in a call for outside help.
The lab looks great.
No. Normalne wejście, nie?
This is Agent Hill from S.H.I.E.L.D. Director Fury is in urgent need of your assistance. Agent Coulson is on his way to pick up Magneto.
We'll be right there.
Taka ciekawostka.
Mother, can I get a rabbit?
To miejsce, w którym siedział Silver Surfer i Nick Fury, to był kreator postaci, który wam pokażę za dwa odcinki.
What? Where am I? I'll get the broom. Could I have a broom also? And some cheese, please.
Około dwa odcinki, tak nie jestem pewien jeszcze. Dobrze, no i znowu tutaj.
Fantastic Four, we need you on the helicarrier right away.
Ile razy my już się tu respiliśmy?
I can't explain the situation over our comms, but it isn't good.
Dobra. Znów na ziemi, tak swoją drogą.
Please get here as soon as you can.
To co, kolejny, przedostatni poziom już w następnym odcinku, tak więc mam nadzieję, że się wam podobało, a tymczasem ja się tu z wami żegnam, do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć!